Jo, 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 cześć, siemanko widzowie. Na samym starcie chcę wam podziękować za taką aktywność, jeżeli chodzi o donaty. Chciałem podziękować w szczególności Nikodemowi za trzy dyszki, Czarnemu Klepkowi oraz kolegów z Zaspy. Psychologa chciałem pozdrowić, Książę R D M-a oraz jego ekipę, Siekaczy, Kubolka, Venoma oraz Książę. Fejmiora chciałem pozdrowić oraz Castoramę i Kolora, który ubiera się w taki, takiego ubraniak. Dziękuję za wszystko, zapraszam do oglądania. Masz go suka?
No wal. Tego akurat.
Łapy, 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 łapy. Łapy.
O, jakiś off.
Już miałeś tym ultować. Okej.
O Boże. A, dobra, co jest?
Co ty myślałeś, że ja go nie lutuję? Ale nie, nie, nie odzywa się w ogóle, utkana morda cały czas? Ale I D sprawdzi, kocica.
Kurwa jebana. Polka cwana.
Nieźle.
Co ty robisz?
Ale ko...
Co ja robię? A kto jedzie swoim... Ty!
Robisz kurwa.
Ty
Co
Ty robisz?
ziomuś!
robisz?
Zamknij ryj, kurwa, oki. Nie grasz, aż się wypowiadasz.
Co ty robisz?
Ty. Co ja robię?
No.
Weź mi to może powiedz prosto w oczy, w cztery oczy, powiedz mi to powiedz. O co, co o mnie sądzisz? No powiedz mi.
Ty jesteś, ale debilu.
Debil.
Wiesz, że teraz
O.
Karzeł w gangu jest, ja
wszystko jest na GoPro.
Co?
pierdolę.
Co masz na GoPro?
Na GoPro jest wszystko. Co teraz zrobiłeś?
Gdzie masz... I gdzie masz te GoPro? I gdzie masz te GoPro?
Powiedz, że zabierasz mu teraz to GoPro.
No mam w spodnie.
Lutuję ci te GoPro. Nie ma woda, zlutowałem ci GoPro.
Ej, kolego!
Jedź, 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 jedź.
Jesteś...
Ja pierdolę, ale... No ty pułapką strzelasz, jak masz bojówkę, bojówka ma trzynaście strzałów.
Ty debilu, kurwa, zjebie jebany. Co ty spierdalasz?
Kto, ja?
No co ty spierdalasz? Czemu chuj do mnie strzelasz?
Że na twoją ośkę wjechali.
Uważaj, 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 V D M, V D M!
No co ty spierdalasz, zjebie jebany?
Spokojnie, ok, nie jestem tobą, ty kurwa uposiu.
No, ciekawe kurwa, ale Aima to masz wyjebane.
Że go to w ogóle nie mieć, ty głupi chuju.
No ty spierdalasz, zjebie jebany.
Ja.
Ja go, ja bym go zabił pięć razy.
Wyrzuć się.
Ty byś... Weź, zamknij ten pysk, mutuję cię, ty synu, kurwa.
A chuj. Masz przejebane, kurwa, śmieciu.
Co ty mnie próbowałeś przejechać? Ty ziomuś poważny jesteś?
A co ty próbowałeś nam robić?
Ja akurat takiego nic nie zrobiłem poważnego. Więc to wy, wy chcieliście mnie przejechać.
Powiedz, że podróbki Gucci kupował.
No nie wcale za to, co, co, co ty zrobiłeś.
Mahago Baju kupował, powiedz. I że... <laughs> I że podróbki kupował.
Wakacje chcesz?
Chcę, marzą mi się.
Ja. A ci, a ci się patrzy.
Tu jaka bojówa.
Ty gangster, czemu z bronią latasz?
Ej, co ty robisz, kurwa?
A, git. Nie, na luzie, na luzie.
Ale gruba, Jezus.
Na luzie, na luzie. Na luzie, na luzie, na luzie. Jaka gruba paskudna, ale paskudny miałaś głos takiej kluchy, takiej, takiej szerokiej kobiety.
Ale jest gruba, ale... Ej, ale taka... Ej, tak... Kurwa, ej, taka gruba.
Luz, luz, luz. I widzisz, wyrzuciłem klamki, teraz coś sobie weźmie, zmienię socjalkę i będę miał klamę. Proste, proste, nie?
Niby tak.
A pisze, że otwarte.
To nie wiem, burak. W takim razie. Frajerzy jebani. Kajdanki, osiem koła na start. Zajebiście.
Mam nie lol.
A to jest takie chujowe opti. Mam sto dwanaście F P S-ów. Gdy na Real miał, wczoraj grało dwieście pięćdziesiąt osób, czy tam dwieście trzydzieści, i miałem dwieście F P S-ów w mieście. Tu jest tak chujowe opcja na serwerze.
Ja mam sto...
Jaki sklep, kurwa, co jest?
Ja mam...
Skaza, postarałaś się.
Na psa... Na psach mam sto czterdzieści, wiesz?
Ja pierdolę. Tak. Tu normalnie można kupić tego.
To.
Rozbitą butelkę.
Ja pierdolę.
Typ jest na banku, właśnie go kosuje.
A tam psy są chyba.
A, chuj w to.
Sruci.
Ja to pochydamy, kurwa.
O kurwa.
<clears throat>
Najebałem dwóch, najebałem dwóch, najebałem dwóch, najebałem dwóch.
Ała.
Nice, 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 nice.
Ja jeszcze sobie nic nie wypłaciłem nawet, śmieciu.
Lutuj. To jest chyba oczko, nie?
No.
Mhm. I właśnie lutuję jednego chłopa.
No.
Ale on puste ma ten gostek. Kumasz to?
Chuj ci to.
Kurwa, to gdzie jest techniczne?
Już dwóch lutuję. Ale tak są słabe skrypty, powiem ci. To ty podjechałeś?
Nie, nie, nie.
No, ale znaleziska, ale znaleziska. Ale znaleziska, kurwa, wyciągnąłem.
Pierdalam.
Jest chłop na sklepie, kolejnego zabiłem jak coś. Ja już trzy fragi.
No i klasa. Ja i tak za zero, bo antytrolla mam, więc...
No i luzik, a ja tu robię R D M A, chłopie, jak ta lala.
Nie, ty się dobrze czujesz?
Ty, co to, co to taka tore, to, torebeczka?
Tak pół na pół, wiesz? Tak pół na pół się czuję dzisiaj.
Ty.
Właśnie widać.
Zbierz koszyk. Koszyk jajek zbieram.
A ty jak tam? Ale z tego nie ma długiej, to po co to zbierasz? Z tego nie ma free klamki. A medyk kurwa jak jeździ, jebany pajac.
A ty w niego wyjebałeś?
No, ale nic mu to nie zrobiło. Widzę, że go tu nie rusza.
O kurwa, psy. Tniesz ich wszystkich? A ja się wpierdalam w stację? Bo i tak nie zginę.
No możesz, dawaj, dawaj, w stację się wpierdol.
Może być taki strój numeru?
Czekaj, niech oni podejdą. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
No, mi też nie przeszkadza, ale...
<gasps> Mnie też zabiło! Dlaczego? A ty zginąłeś?
Nie, no ja mam antytrolla. Ja nie zginę.
Ja, czemu ja zginąłem? Przybyłem tak daleko, weź mnie, weź mnie na beśkę. Czekaj, piszę reporta, report, proszę o...
Czekaj, opierdolę go. <laughs>
<laughs> Proszę o rewa. Na... Proszę o rewa. Błagam na życie. Jadę autem.
O, chuj to zrobi, mam klamę z niego.
Kolegą, wpadłem pod mapę. Wysiad...
Czekaj, kole...
Wysiadłem z auta i zginąłem.
kolejnego pierdalam.
Lutuj każdego po kolei.
Hala habibi.
Napisałem raporta, może Starewa. Ten serwer jest tak zjebany, antytur jesteś niezniszczalny, wjebałeś się w stację, jakby nigdy nic wszystkich by zabijało, ciebie nawet nie ruszyło. Kurwa.
A, dobrze, co? Lutuję kolejnego.
Dobrze, no. <laughs> I ta małpa sieka każdego.
O, ty quiz zajebał, kurwa. Czekaj, jeszcze medyków.
Report, błagam na życie Orewa, administrację Wawes R P.
Już mam dwie klamy.
Je, jechałem autem, wpadłem pod mapę. Dostałem rewa! A nie, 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 nieważne. Po prostu się wykrwawiłem.
Lecisz.
Po prostu się wykrwawiłem.
Lecisz na bana, typ mi napisał. Ten w ogóle sobie internet wypierdolił.
Report.
Jaki cwany.
Błagam całą administrację Wawes R P, aby dali mi rewa. Błagam o życie.
Odjeżdżasz stąd, odjeżdżasz stąd, odjeżdżasz stąd, bo cię zastrzelę, odjeżdżasz stąd.
Lutuj, lutuj jeszcze, lutuj, lutuj sobie, lutuj sobie do końca.
Nie ma, nie ma, nie ma, ale wszyscy ojebani do zera.
A to jeszcze, to jeszcze dwóch medyków jest.
Ale no to medy, jeden, jeden kurwa wyjebał seneta, drugi ojebany.
A, to jedź.
Mam cię na rękę dalej?
Ach, ten Waves. Medycyneta sobie odłączają, kurwa? A ps...
A wszyscy na banie. Na tym gównie.
No raczej ta. Jak czyhacz chodzę.
Ej, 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 ej! Ej, chłop u góry, chłop u góry, chłop u góry. Czerwony jakiś śmieć. Dawaj zetkę. Gdzieś tam wchodził na górę.
Lipa może być, wiesz? Bo widzę go właśnie.
Ej, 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 mordo, mordo!
On się wydaje podejrzany. Podane, podejrzany się wydaje, skurwysyn. Taki cast, taki confident.
Tak?
Słyszałeś ten jego głos?
Nie wiem, się nie znał. No.
Taki kurwa cast i confident. I jak widzisz, jak on wyglądał? To tak normalnie się ubiera.
<laughs> Kurna, z K F C chłop wyszedł.
Tylko taki. Co to są tacy, wiesz, stali gracze, nie? Bo to się, tu się, tu akurat fajne jest to, że tu, tu się w sekundę tulipan wyciąga. Klikasz go i on się wyciąga. O, jest typek w końcu, jakiś pierwszy.
O, oho, oho.
Dwójka.
Ja sobie wyjdę. Na beki.
Legendarny
Łapy.
Siema łapy.
Łapy do góry, poddajcie się.
Ej, co ty robisz, mordo? E, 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 co robisz, co robisz?
Ała. Siekę robię, siekę, R D M Google.
Poddaję się, poddaję się, poddaję się. <laughs> Łysy fiks nasz.
Ja pierdolę, już mu...
Z nausznikami pada. Aha.
Już mu heavika brałem.
Co wy rozpierdol robicie?
Już mu heavika brałem. Ja pierdolę. Mam klamę.
O.
Ej, zgłaszamy go, zgłaszamy go, zgłaszamy go. <laughs> Sam, ja go zgłaszam teraz.
Drugi, drugi jakiś ułomny.
Teraz będzie sieka. A kim jest ten łysy?
Nie ma tu tepki?
Kim jest ten łysy?
To ja, to ja, chill, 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 chill.
To jest od nas, od nas był.
No, tylko najpierw trzeba kogoś znaleźć, nie? A to jest też problem.
Te kajdanki artem czy?
O, są tu, są tu. Dawaj. A.
Jakiś gang.
Jaka kurwa frajerów.
Panowie, to wasza ośka?
Jakieś zjeby.
To wasza ośka?
No, ej, czekaj, bo nasze
Dobra, dobra.
Kurwa, łysy.
Dupa, co to?
Łapy.
Traf go, kurwa, traf go.
Także spokojnie.
Dobrze.
Dupę szanuj.
Lecicie.
Lutuj jednego, lutuj jednego, lutuj jednego, lutuj niebieskiego, niebieskiego lutuj.
Zabierzesz? No, pokażę co zabierzesz, no.
Bierz go, bierz go, bo nie mogę.
Mhm.
Ale co ty robisz, stary?
Aha. Dobra, zapraszam stosunkową.
Dobra, lecisz na bana.
Miał kajdanki, czy nie?
Nie miał nic, niestety.
Jak mnie do zera zlutujesz, to idziemy na, do góry, dobra?
Dobra, cichutko.
<laughs> Jak mnie do zera
To idziemy ci matkę ruchać.
Dobra, idziemy do góry.
Pięciu.
Dobra, weź ich kurwa.
Zobaczymy.
Będzie gangbang.
Zobaczymy śmieciu.
Zobaczymy.
Słyszysz?
No.
Ty ziomuś. Łapy, poddaj się.
Ty no.
O co ci chodzi? A czemu dupy nie szanujesz, powiesz mi? Mamka poleciała. Bo ma dziesięć tysięcy i ma łysego? O chuj tu chodzi. siedemdziesiąt osób.
Siemanko! Siema! Jadą kot.
Pojechał kotek. Ammo do zera, dziękujemy. Żegnamy pana. Butelka wody na ekranie. To kotek pojechał. Puste eku dostał.
Nie wiem, ta wizualka. Ale gówno auto. Ale to jest gówno.
Ty ziomuś.
Co?
Chcesz kupić klamę?
Co?
Klamę.
No, chcę kupić.
Dawaj pod bank.
Dobra. To dawaj może na czerwony.
Czemu na czerwony?
Tak, bo tak
Tutaj pod bankiem, kurwa, nie pierdol.
Oła.
Tu walimy trade'a. Jaki czerwony pojebało cię, młody? Oczywiście mi troll jakiś przyjedzie, kurwa.
Witam panów serdecznie.
To ja, luzik.
<laughs> Widzę, że już skoszeni panowie są.
Coś tam jeszcze na dole, skurwysyn mały. Nie wiem, czy kajdanki, czy... A czy, czy kasę, czy to było jakieś kluczyki?
Erki tu nie ma.
W sowku masz klamę.
Ty, ja go lutuję. Oj, spadł.
Lutnięty luzik. W sowku masz klamę, weź se. To od nas?
Wziąłem, wziąłem.
Ja walnę quita, poczekaj. Też se walnę.
Dobra.
Wesley, no nie! Co ty zrobiłeś?
Sorry, sorry.
Nie!
Sorry, sorry, sorry.